Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedyś do starca przyszedł młody człowiek i chciał go ośmieszyć. Wziął w ręce motyla żywego, schował go z tyłu za plecami i pyta: starcze, kogo mam w ręku? Żywego motyla czy martwego motyla? Licząc na to, że kiedy starzec powie, że jest żywy, to ten ściśnie, zgniecie motyla i pokaże mu martwego. A jeżeli powie, że martwy, to pokaże mu żywego motyla. Starzec pomyślał i odpowiedział: wszystko jest w Twoich rękach. Bóg dał nam moc współdziałania przy dawaniu życia i dał nam też moc tego, że możemy zabijać. Człowiek może dawać życie, chronić życie i może też życie zabierać. Dzisiaj dwa słowa o tej ucieczce do Egiptu, podczas której Józef ratował dziecię Jezus i jego matkę. Kiedy królowie odjechali i pominęli Heroda i nie wyjawili miejsca przebywania Jezusa, wtedy Herod postanowił zabić wszystkie dzieci w mieście. I anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: wstań, weź dzieciątko i jego matkę i uchodź do Egiptu, pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. Pan Bóg tak to wszystko zorganizował, że żeby ratować przed Herodem, który uosabia szatana, który jest mordercą, który jest zdrajcą, który jest kłamcą, który chce zniszczyć dzieło Boże, który chciał zniszczyć Syna Bożego już wtedy, kiedy się tylko narodził. I Herod chce zabić Jezusa. A Józef jest tym, któremu Bóg dał właśnie To, żeby uratować go od śmierci. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć od wszystkich tych, którzy ratują życie. Znam takie bohaterskie siostry w Charkowie, w zasadzie w Korotyczach, które to są siostry orionistki. Ja znam dwie z nich, Kamilę i siostrę Renatę, które podjęły się wielkiego dzieła. Wybudowały przy pomocy też biskupa i dobrych ludzi domy opieki dla samotnej matki. I z początku zaczynało od jednego domu, od kilku dziewcząt i one przyjmują do tego domu samotnej matki dziewczęta, które nie miały lekkiego życia. Najczęściej są to dziewczęta z marginesu, które przeszły przez dom dziecka, które, których nikt nie nauczył macierzyństwa, których, które same nie zaznały miłości, które zostały wykorzystane przez jakichś przypadkowych czasami mężczyzn, które, w których łonach poczęły się dzieci, które często przeszły przez gehennę, ale zdecydowały się urodzić. Często też dlatego, że miały tę możliwość właśnie tej ucieczki do tego Korotycz, tak jak do Egiptu Jezus. I tam znalazły ratunek, tam znalazły opiekę. Tam pod jakby duchową opieką świętego Józefa i są zaopiekowane. Ja podziwiam te siostry, dlatego że one często nie mają czasu, żeby wypełnić wszystkie swoje obowiązki, często zasypiają nad brewiarzem i często może mają wyrzuty sumienia, że nie są takimi przykładnymi siostrami, które się tak, tak dobrze modlą, ale ta, ta praca, którą wykonują, to jest praca za kilka osób. I ja widziałem, jak to się wszystko tworzyło i jakie to owoce przynosi, że te dziewczęta, które przychodzą, to nie są, to, to nie są anioły, to nie są ułożone dziewczęta, które dobre mamy, ale to są dziewczyny, które często przeżywają swoje dramaty, którzy, które uczą się dopiero czasami żyć, które poznają dopiero Pana Boga, które dopiero się chrzczą, które chrzczą swoje dzieci. I z początku, kiedy to dzieło się zaczynało, to było takie skromniutkie, malutkie, kilka dziewcząt, a teraz się rozrosło i tam jest już kilkanaście dzieci. Niektóre już się usamodzielniły, te kobiety, wyszły za mąż. I chcę dzisiaj oddać jakby hołd wszystkim tym, którzy pomagają matkom, tym dziewczętom porzuconym, zostawionym przez nieodpowiedzialnych mężczyzn, ojców, które wbrew właśnie radom innych, wbrew właśnie temu ojcu dziecka postanowiły urodzić, postanowiły nawet często zostać same, ale żeby ratować dziecko. I chcę też podkreślić rolę tych mężczyzn, którzy nie bali się wziąć do siebie właśnie panny z dzieckiem, które, którzy nie bali się wy, ożenić z taką kobietą, która już ma dzieci. Dziś żyjemy w takim świecie, który nie jest daleko mu do ideałów i takich kobiet, dziewcząt, które gdzieś tam się w życiu pogubiły, które właśnie mają wybór albo zostawić, albo zabić, albo urodzić, jest coraz więcej. I od jednego słowa życzliwości tak wiele, tak bardzo wiele zależy. Tak się złożyło, że kilka razy mamy, ojcowie rodziny mówili mi właśnie jako pierwszemu, że spodziewają się kolejnego dziecka, że czasami to już było właśnie późno tak i przychodziły do mnie i tak się zastanawiam, dlaczego akurat do mnie przyszły. I tak sobie pomyślałem, że prawdopodobnie wiedziały o tym, że ja się ucieszę, że ja tym dzieckiem, które się poczęło, się ucieszę. I, i ci ojcowie, że znajdą jakby takie wsparcie. Jakże wiele zależy od tego wsparcia, bo niestety często y, nawet osoby bliskie z rodziny radzą, a po co ci ten problem? A to już nie masz jednego, czy nie masz dwóch. Po co ci jeszcze jedno? Po co ci jeszcze to czwarte, piąte? Po co ci? Jak dużo zależy od tego jednego słowa. I jeszcze chciałem y, też powiedzieć o kobietach, które tak kojarzą się z tym drugim fragmentem. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszałem w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swoje dzieci i nie chce się utulić z żalu, bo ich już nie ma. Chciałem kilka słów powiedzieć do tych kobiet, które niestety dopuściły się aborcji.
I winę za to ponoszą też ich partnerzy, ojcowie, mężowie, ojcowie tych dzieci, i lekarz, i prawodawca, i wszyscy inni. Zanim zostałem księdzem, jakoś trudno było mi, jakby inaczej myślałem o tych kobietach. Dziś wiem, że każde słowo, które teraz powiem, może być jak, jak bicz i biczować te kobiety, które i tak same siebie biczują. I dlatego chciałem do was powiedzieć kilka słów, żebyście przyjęły Boże miłosierdzie. Tak sobie pomyślałem, że popatrzcie, Maria Magdalena była kobietą lekkich obyczajów, a jednak tradycja przekazuje, że nie miała dzieci. Co ona z nimi zrobiła? Może też w jakiś sposób się ich pozbyła. Miała siedem złych duchów w sobie. Pan Jezus je wygonił i ona przyjęła Boże miłosierdzie. I Jezus powiedział o niej, że odpuszczone są jej liczne grzechy, bo bardzo umiłowała. I dlatego proszę was, przyjmijcie Boże miłosierdzie, które Pan Bóg ma też dla was. On wie, jak cierpicie. I te, te, ten ból, to cierpienie jest swego rodzaju też pokutą. I to jest wielkie cierpienie. I chcę wyrazić też wam swoje współczucie. I chcę powiedzieć do tych mężczyzn, którzy zawiedli, którzy teraz zrozumieli swój błąd, kiedy po latach odczuwają brak właśnie tego dziecka, kiedy dochodzą do wniosku, że popełnili wielki grzech, błąd. Wy też przyjmijcie Boże miłosierdzie i ucieknijcie się do świętego Józefa, tego, który jest opiekunem wszystkich właśnie strapionych, którzy zostali zranieni swoim czy cudzym grzechem. Ucieknijmy wszyscy do świętego Józefa. Dlatego niech święty Józef będzie tym orędownikiem naszym u Boga, za tymi, którzy ratują życie, ratują życie dzieci, te, tych, którzy zakładają okna życia, którzy zajmują się adopcją dzieci, którzy przyjmują dzieci, których czasami nikt nie chce już przyjąć, dlatego że są w pewien sposób niepełnosprawne w jakiś sposób i którzy mimo ich właśnie ułomności przyjmują te dzieci, którzy przyjmują właśnie te kobiety, które są w trudnej sytuacji materialnej, żeby urodziły. Jesteście błogosławieni ci, którzy ratujecie życie.
I wszystkim tym, którzy mają na sumieniu właśnie odrzucenie życia, niech święty Józef też doda otuchy i odwagi, niech ratuje wasze dusze, waszą miłość do siebie samych i do tych dzieci. I teraz na koniec chcę wam wszystkich pobłogosławić, oby życie było cenione i ponad wszystko. Bo ten, kto ratuje jedno dziecko, ratuje cały świat. Bo z tego dziecka, które czasami rodzi się nie w tych warunkach, które byśmy sobie oczekiwali, wymarzyli, który rodzi się z takich czy nie innych rodziców, w takich czy innych okolicznościach, może wyrośnieć, wyrosnąć ten, kto kiedyś będzie wielkim człowiekiem, wielkim świętym. Bo u Boga każdy człowiek ma swoje przeznaczenie do świętości. Każdy. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.